Korzystając z pogody, wsadzę jeszcze słonecznik jadalny. Będę go wsadzała tutaj mniej więcej po środku. Tak jak idą tujki i inne. Tutaj nasze drzewka. Pewnie pójdę po całości i zobaczymy, jak mi staknie. Tutaj wsadzę jadalnego, a po drugiej stronie jeszcze mam taki czerwony. Pierwszy raz, jeszcze nigdy go nie miałam. I taki drugi już zwykły, ozdobny też, to też tam gdzieś tam po dalszym płocie wrzucę, żeby sobie zrobić taką fajną, naturalną barierę z słoneczników. Zobaczymy tego czerwonego. Jestem ciekawa właśnie, jak to wygląda. Tutaj tego, bo pierwszy raz widziałam, więc z ciekawości wzięłam. Te takie zwykłe to wiem, że są strasznie duże, a czerwone nie wiem właśnie, czy jest jakiś mniejszy, czy mi się różni, czy tylko kolorem. Zobaczmy.